Milonga i rzeka. Bo kiedy jestem z tobą, nie ufam samej sobie. Pretekineterka stała na brzegu, a może na krawędzi. Powiedziała z wyrzutem w głosie wydobywanym z długiej szyi. Dlatego nie możemy być przyjaciółmi. Mam dosyć tych twoich gier. Odparł nieludzko El Micho. Nie możesz być raz gorąca, a potem znowu zimna. Mam tego dość. Miłego życia. Poddam cię próbie. Zignorowała go. Co to jest? Twoje ulubione. Niebiańskie, ale nie moje ulubione? Odmłodziłaś mnie. Syknął. Dyplomata. Sama ci pomogę to zrobić. Mówiła tak szybko, jak tylko umiała, by nie poczuł jej rozciągliwości. Obciągnę pończoszki. Tańczymy w dymie i kurzu. Tym szybciej wyschną łzy. To dym zaszczypał w oczy. To dlatego. Nie ma już końca. Płacz też nie, nie ma tu sensu. Coś trzeba z tym zrobić. Nie patrz tak na mnie. Już pora spać. Choć kołyszę biodrami, ty nie słyszysz mych myśli. Jesteś jedyny, a myślisz, że każdy. To milonga. Wciąga dekadencko i namiętnie. Zatańcz jeszcze raz ze mną tam bezmyślnie. Patrz na moje usta, może zgadniesz. Lubisz je? Ciągle od nowa zgadujesz, czy zostanę. To twoje usta, a mój uśmiech. Mój płacz i zamiatanie miotłą w kurzu. Więc znowu nie masz o niczym pojęcia i znów się boisz mnie całować, jak za pierwszym razem, jestem ci obca i pachnąca nieznanym. Daleka droga za nami, ciepły ogień obok nas. Pretekineterka stała na brzegu. Mówiła do niej, do rzeki, której bała się zawsze nawet dotknąć. Pretekineterzy nie dotykają ruchu. Są innym ruchem i nie należą do rzeki. Ich oczy spoglądają za horyzont i niebyt. Mówiła. Rzeko szeroka i mięsista. Rzeko rozmarzona i czarna. Myśli moje dziś dla ciebie układam we wstążki cierpień płynących ze źródła bólu. Chęciami moimi piekło brukują, a ja mniemam, żem ocalona. Rzeko głęboka, rzeko z rybami i robakami w mule. Przechodzisz obok od tysięcy lat, a nikt nie wie, jak to jest. Paciorki twoich łez wesołych mieszają smutki na dnie. Nie nabieraj dłonią wody. Nie pij jej. Nie rób tego rzece bez powodu. Drugi raz zagryzłam wargi. Mocno. Dlaczego się wahasz? Przecież jestem tu dla ciebie. Uważasz, że to nieuczciwe, odparł El Micho. Po prostu mnie całuj. Ije. Ije lubi smoki. Tak mówi się w Chinach o człowieku, który fascynuje się czymś, czego istoty nie rozumie. Ije napełnił wizerunkami smoków cały swój dom. Więc niebiański smok postanowił złożyć mu wizytę. Jednak Ije przeraził się niepomiernie, gdyż nie wiedział, jak wygląda prawdziwy smok. Od tamtego czasu mówią, Ije lubi smoki.
I wszystko jasne. Czy widział kto dom napełniony podobiznami aniołów? Marija siedziała całkiem cicho na schodkach prowadzących półkolem na strych. Drewniane i szorowane przez dziesięciolecia suche deski. Wygładzone, ale nie wydeptane, bo na strych nie można zapominać o życiu, a pajęczyny niepamięci zrywamy za każdą wyprawą na strych. Tam kufry i szuflady pełne wspomnień. Na strych. Tam zepsuty wózek dla lalek, resztki piniat i koń na biegunach. Kim byłaś wtedy? Kto wywijając z drewnianym mieczykiem pędząc na białym koniu miał cię porwać? Dla ilu byłaś tą jedyną? Gdzie wstążki, co lata temu zsunęły się z warkoczy? Już niosą świeże bułeczki na twoje ósme urodziny. Już wołanie rozchodzi się po ogrodzie, a zimna oranżada przyciąga małe owady i stare ciotki. Co teraz? Czy dzisiaj ośmielisz się wyrzucić te wszystkie rzeczy, swoją przeszłość, młodość, pierwiastki wspomnień i duszyczki szeptów dawnych już, zapomnianych, trzepoczących pomiędzy czeluścią niebytu i radością istnienia? Więc jak? Siedzisz cicho na schodach. Coś cię zatrzymuje. Coś, co kiedyś zrobiłaś nie tak. Coś, co, gdybyś mogła, uczyniłabyś inaczej. Może, nie uczyniła wcale. Już kiedyś siedziała przecież na tych schodkach. Wtedy pachniały inaczej, a ona była rozgorączkowana. Zapuchniętymi oczami czytała co jakiś czas karteluszek wymięty spoconymi wilgotnymi dłońmi. Przez lufcik w dachu widziała ojca i matkę chodzących po ogrodzie. Daleko, przy ogrodzeniu stała zaprzężona bryczka. Upał był nieznośny. Pod drzewami w sadzie chroniły się sukuby. Niektóre tkwiły w gałęziach, nieruchome i matowe. Nie słyszała nic i zobaczyła, jak z bryczki wysiadło dwóch ludzi zmierzając w kierunku domu. Rozmawiali chwilę z rodzicami w alejce ogrodu. Matka skierowała się w stronę domu, a ojciec odprowadzał ich do bramy. Matka przekręciła stół w małym pokoju i cała hacjenda obróciła się wraz z nim. Bryczka znikła im sprzed nosa, ukazując dziwne skaliste pustkowie. Ojciec zawrócił do hacjendy, a pozostawieni samym sobie ludzie biegali wzdłuż ogrodzenia, wrzeszcząc na światy i na siebie wzajem. Potem siedzieli na piasku z opuszczonymi ramionami i płakali. Już to bezsilność, już to wstyd lub wściekła rozpacz rozpalały ich serca. Ani matka, ani Marija nie rozumiały ich łez. El Micho chciał odkręcić stół, ale stał nad nim ciągle, nie mogąc się zdecydować. Marija zeszła ze strychu. Trzęsły jej się nogi i też płakała.